W 2019 z inicjatywy mieszkańców Ruda Śląska wybudowała 3 trasy rowerowe. Od tego czasu trasy są regularnie rozbudowane, a w tym roku w końcu doczekaliśmy się dirtu, czyli coś, na co ja osobiście czekałem bardzo długo. Co na chwilę obecną wiemy na temat linii, które tam powstaną? W przetargu dla firm była informacja, że każda z linii musi zaczynać się drewnianym speedboxem, posiadać metalowo-drewniane wybicia. Ostatnie lądowanie każdej z linii miało być zakończone resiboxem oraz quarterem do nawracania. Aha, i na najeździe miał być.
Beton.
Już teraz wiemy, że speedbox będzie ziemny, zamiast betonu będziemy mieli kruszywo, a każda z linii nie będzie zakończona resiboxem. Za to będziemy mieli jednego resiboxa, na którym będą dwa wybicia. A co do linii, będą dwie i w sumie jeszcze trzecia dla ludzi po menopauzie. Większa z linii będzie miała kickery o wysokości 230 cm, a ze zdjęcia, które otrzymałem, wnioskuję, że kąt będzie około 55-57 stopni. Mniejsza linia będzie miała znowu kickery o wysokości 210 cm i będzie sporo łagodniejsza. Teren, na którym prowadzone są prace, jest bardzo trudny, ale patrząc na to, że trasę kopie Marcin Roth oraz Bartosz Giemza, wszystko będzie elegancko.